Myślę, że w dzisiejszym odcinku nie ma co ubarwiać wstępu, bo szykuje się naprawdę coś bardzo ciekawego. Zanim wam opowiem o nowej grze, która może nieźle namieszać, o wdzięcznym tytule Ready or Not, zerknijcie sobie naprawdę uważnie na ten niesamowity trailer.
nine one one emergency.
Trailer robi kolosalne wrażenie i nawet nie jest to kwestia wdzięcznego napisu, który zauważyliście pewnie już podczas oglądania trailera, a przede wszystkim wrażenie robi sama oprawa graficzna, jak i to, co jest napisane w dzienniku deweloperskim, ponieważ gra, którą przed chwilą zobaczyliście trailer i kawałek gameplayu, jest to, słuchajcie, taktyczny F P S studia Void Interactive, tak zwany True to Life Tactical Shooter. Nie spotykam się po raz pierwszy teoretycznie z określeniem True to Life, ale na pewno daje nam to wiele, wiele do pomyślenia, już zresztą patrząc na sam trailer. Ponieważ, moi drodzy, szykuje się naprawdę świetna, świetna gra, w zasadzie takie świetne główne danie dla wszystkich miłośników starej, dobrej serii SWAT. Dlaczego starej, dobrej serii SWAT i dlaczego ta gra ma naprawdę wiele możliwości, aby być w cudzysłowie zabójcą Rainbow Six? Możliwe, chociaż tak naprawdę już uprzedzam wasze pytania i wasze komentarze.
To będą dwie zupełnie inne gry. Ale moi drodzy, przechodząc do konkretów, tak jak można przeczytać na stronie internetowej gry, mamy do czynienia z intensywną, wrogą i klaustrofobiczną sytuacją we współczesnej Ameryce, gdzie różnice klasowe stały się już nie do zniesienia. Będziemy mogli, moi drodzy, grać w koopie między ośmioma graczami. Będą też do dyspozycji bitwy pomiędzy drużynami w małych, ciasnych środowiskach, bądź też dowodzenie botami w singlu. Także mamy tutaj w zasadzie trzy opcje. Przede wszystkim gra w koopie, później mamy zwykły multi, no i single player. Gra jest w produkcji od czerwca dwa tysiące szesnastego roku i ma nam oferować wiele bardzo, bardzo ciekawych możliwości, które są między innymi na tej stronie wypisane. Oczywiście w opisie będziecie mieli do niej link. Przede wszystkim, moi drodzy, deweloperzy chwalą się zaawansowanym systemem wychylania, polegający na tym, że postać w dowolny sposób może skradać się, może chować się za przeszkodami i nie ma to polegać tylko i wyłącznie na kucaniu bądź też wstawaniu. To wszystko ma być niesamowicie płynne i wpływać zdecydowanie na to, jak daną bronią się posługujemy. Do tego ma zostać zaimplementowany taki standardowy system wychylania, pikowania znany z innych F P S-ów. Najbliższy nam jest zdecydowanie Rainbow Six Siege, wiadomo, Q bądź też E odpowiednio wychyla naszą postać zza winklów. Do tego jak to na grę, w której wcielamy się w postacie SWAT, bo tak, będziemy jednostką SWAT, więc nie bez powodu. W zasadzie można powiedzieć o takim duchowym spadkobiercy tej serii, będziemy w stanie zaawansowanie otwierać drzwi. I brzmi to bardzo płytko, no bo jak można zaawansowanie otwierać drzwi? Jednak jeśli zastanowimy się troszkę głębiej nad tym, to faktycznie można w takie różne stadia tego zaawansowanego otwierania drzwi faktycznie wyczaić. Przede wszystkim, no, będzie można od razu z buta drzwi otworzyć, wrzucić ewentualnie jakiegoś flesza bądź też inny granat dymny. Będzie można je delikatnie uchylić, a to wszystko pod scrollem, także ma być bardzo, bardzo intuicyjnie. Do tego bardzo ciekawa opcja, mianowicie możliwość posiadania niezabójczego arsenału, czyli nie będziemy musieli zabić ewentualnych wrogów, czy to będą terroryści, czy ktokolwiek inny, ponieważ będziemy mogli wyekwipować się w gaz pieprzowy, pistolet na naboje, właśnie takie obezwładniające, czy też chociażby tasery, czy inne pałki teleskopowe. Także tutaj opcji ma być naprawdę bardzo dużo, a gra w tych właśnie wyborach ma też stawiać na psychologię, cokolwiek to znaczy, i przede wszystkim na niesamowitą, niesamowitą dostępność i niesamowitą poprawność w kwestiach taktycznych, jeżeli chodzi o, no nie ukrywam, życie takie prawdziwe, ponieważ True to Life Shooter do czegoś zobowiązuje. Przed każdą rozgrywką będziemy mieli do dyspozycji tak zwaną analizę taktyczną i każda misja będzie się od niej rozpoczynała i od tak zwanej fazy planowania. Aktualnie w prealfie gra pozwala na blokowanie wejść, wyłączanie różnego rodzaju punktów zasilania, Tworzenie i wybieranie ścieżek wejścia bądź też spawnów poprzez używanie drabin czy też tarcz balistycznych. Coś tam to już przypomina, ale na pewno nie będzie to tak proste, jak aktualnie widzimy w niektórych grach F P S, przynajmniej na to się zanosi. Do tego, moi drodzy, movement, czyli poruszanie postaci na zasadzie scroll wheela w myszce, czyli będzie można aktualnie, szybko, wygodnie dostosować prędkość poruszania się naszej postaci do danej sytuacji, czyli jeżeli jesteśmy poza budynkiem, możemy chcieć poruszać się troszkę szybciej, jeżeli jesteśmy w budynku, możemy chcieć poruszać się wolniej i ciszej. Dokładnie nie wiadomo, jak to będzie wyglądało, w każdym razie podobny system jest zaimplementowany w grze Escape from Tarkov. Jeżeli oglądacie moje materiały, to doskonale o czymś takim wiecie. Do tego, moi drodzy, zaawansowany wygląd jednostek oraz wyposażenie, gdyż, co ciekawe, według deweloperów, zresztą tak też jest prawdziwie, każde wyposażenie ma swoją unikalną animację i miejsce na korpusie naszego gracza, czyli naszego operatora SWAT. Czyli w tym wypadku, jeżeli gramy multi, czy jeżeli gramy koopa i wyciągamy granat, to wyciągamy go z konkretnego miejsca. Granaty, naboje, amunicja są umiejscawiane w odpowiednich kieszeniach, w odpowiednich miejscach na kamizelce, czy to kuloodpornej, czy jakiejkolwiek innej, tak aby to wszystko, co nasza postać robi, dało się bardzo łatwo odróżnić, aby było realistyczne przede wszystkim dla naszych współtowarzyszy, współtowarzyszy naszego oddziału. Do tego gra szczyci się podobno niesamowitą charakterystyką i mega zaawansowaną dynamiką pocisków. Przede wszystkim znaczy to tyle, moi drodzy, że pociski wszystkie będą miały zróżnicowaną przebijalność, dystans efektywny oraz prędkość wylotową, między innymi. Kaliber pocisku oraz typ pocisku będzie miał wielkie znaczenie przy oddziaływaniu przede wszystkim na strzelanie, zadawane obrażenia, czy też chociażby penetrację. I co najważniejsze, każdy typ amunicji może zostać po prostu zrykoszetowany, biorąc pod uwagę powierzchnię, na jaką dana amunicja natrafi i materiał, z jakiej ta powierzchnia została wykonana. Co bezpośrednio wiąże się z tym, że obrażenia od rykoszetów również będzie można otrzymać. Będąc przy obrażeniach, oczywiście w grze zostanie zaimplementowany zaawansowany system obrażeń, czyli jeżeli gracz zostanie trafiony w nogi, spowolni go to, jeżeli zostanie trafiony w rękę, sprawi to, że będzie miał gorszą celność. Jeżeli zostanie trafiony w głowę i to przetrwa, będzie miał totalnie ograniczoną wizję. W przyszłości ma zostać podobno wprowadzony całkowity, realistyczny model zniszczeń i obrażeń ciała bazujący na, tak, na grubości naszych kości i tego, jak jesteśmy zbudowani.
I tutaj też mała wskazówka, jeżeli zostanie trafiony w głowę i przeżyje, czyli raczej nie będziemy mieli tutaj do czynienia z typową mechaniką chociażby dla Rainbow Sixa polegającą na headshocie i śmierci od razu natychmiastowej. Do tego, moi drodzy, bardzo dobre odwzorowanie realistyczne modelów broni, dodatków oraz detali w grze. Duży ich wybór aktualnie w prealfie jest podobno około trzydziestu broni, ma ich być zdecydowanie więcej, no i przede wszystkim nastawienie na tak zwaną również między innymi grę competitive, w której to grze competitive będziemy mieli takie to właśnie serwery, które będą umożliwiały ustawianie właśnie takich odpowiednich trybów gry do gry e-sportowej. Przez to będą tworzone różnego rodzaju leaderboardsy, tabele z najlepszymi graczami, którzy będą w sezonach walczyli o najwyższe cele w postaci różnego rodzaju skinów czy innych rzeczy. Do tego oczywiście będą serwery i podobno z tego co wyczytałem, każdy gracz będzie mógł taki serwer po prostu pohostować na własnych zasadach. To wszystko, co wam, moi drodzy, aktualnie przytoczyłem, jest takimi pierwszymi informacjami. Pierwszymi informacjami, którymi na pewno nas deweloperzy delikatnie rozjuszyli pozytywnie, bo wydaje się, że chyba nastał taki, no może nie złoty czas, ale dobre, dobre czasy dla F P S-ów, nie tylko C S-owych, bo wychodzi naprawdę dużo nowych, przede wszystkim świeżych i ciekawych strzelanek. Mam nadzieję, że kolejne trailery, które zobaczymy, kolejne informacje, które będą się odnośnie tej gry pojawiały, tylko i wyłącznie te nasze, e, domysły rozbudzą, e, te nasze apetyty zaspokoją i wydaje mi się, że nie będzie to tylko i wyłącznie gra dla fanów starej, dobrej serii SWAT. Ja pamiętam, jak grałem w czwórkę, czy jeszcze w inne starsze wersje, ale widać chociażby po trailerze, że ten trailer, że ta gra nie będzie polegała tylko i wyłącznie na bezmyślnym strzelaniu headów, na bezmyślnym zabijaniu, ale będzie oferowała coś zdecydowanie większego i mam nadzieję, że tak będzie. Mam nadzieję, że gra Ready or Not znajdzie swoją niszę, bo jest na taką grę w dalszym ciągu miejsce. Także moi drodzy, to są wszystkie informacje w zasadzie od wczoraj, które się na stronie pojawiły. Dajcie mi znać, co wy sądzicie o tej nadchodzącej, na pewno bardzo ekscytującej strzelance. Jestem niesamowicie ciekawy, co z tego wyjdzie. No i pamiętajcie, Kromka gada radzi, nikt was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.